Gdyby nie wiadomo co, gdyby obywatele chcieli może wyrazić swoje poglądy nieprzychylne władzy. Jest, tak jak powiedziałem, delikatna pikieta wsparcia. Większość osób, które tutaj przyszła, jest już w sądzie, weszła do budynku sądu i pewnie będzie wspierać babcię przed salą sądową. Wszyscy ci, których wspierała babcia, oczywiście wspierają dzisiaj babcię. To jest rzecz oczywista. Widziałem gdzieś przed chwilą Arka Szczurka. Spróbujmy z Arkiem porozmawiać na temat. Arku, wspierasz babcię.
Tak, ja wspieram babcię, chociaż szczerze mówiąc dzisiaj jestem tak bardziej przypadkowo, bo byłem akurat w swojej sprawie, która się o tyle tym wiąże, że również jest niestety efektem typowym prześladowań policji wobec obywateli. Otóż była dzisiaj rozprawa, kolejna z tych absurdalnych, kiedy policja oskarżyła mnie o to, że zablokowałem 27 października o godzinie 03 zablokowałem jeden z czterech pasów przy placu Trzech Krzyży. To były wtedy te demonstracje strajku kobiet. Cały plac był otoczony policją, ludzie chodzili tam czy tam i z powrotem. No a my wracaliśmy już po tym strajku. Zatrzymałem się chwilę, ponieważ był duży tłum przy placu, przy kościele placu Trzech Krzyży i po prostu chciałem to relacjonować. No i oczywiście za chwilę podeszła policjantka i stwierdziła, że blokujemy jezdnię. Ja mówię, co blokujemy? Przecież tutaj nic nie jeździ, sami blokujecie. No ale uparła się, że blokujemy jezdnię. No i dzisiaj miałem jedną z tych spraw. A oczywiście powodem było to, że na przyczepie było napisane te 8 słów, znaczy te dwa słowa na 8 liter i wypad i tak dalej. Także tu policja, jak wiemy, no, mają polecenia i mają prześladować obywateli. Tak samo jest tutaj i Katarzyna, i inne osoby. Wszyscy to mniej więcej wiemy, jak to wygląda. Ja mogę powiedzieć, że na tą rozprawę nawet się też oskarżyciel, jak to się mówi publicznie, nie pojawił. Nie pojawił się też świadek, ta policja.
A to częste jest, tak?
Tak, to jest dość typowe.
Policja oskarża, po czym się nie pojawia na sali sądowej.
Oni oskarżają, a potem nie pojawia się. Co ciekawe, no, jak stwierdził sędzia, pani świadek była prawidłowo powiadomiona, więc to też no, dziwna sprawa.
Są od protestu politycznego.
A też się nie pojawiła.
Też się nie pojawia.
Czy rozprawa jest zakończona twoja, czy odwołana?
No właśnie myślałem, że w związku z tym sędzia zakończy, no skoro oskarżyciel nie wykazuje jakiejś zainteresowania tą sprawą, a wykonuje jedynie polecenia, to zresztą zeznałem do protokołu, że najwyraźniej chodzi tylko o to, żeby ciągnąć sprawę, bo takie są polecenia z góry, chociaż jest absurdalna, a o przekonaniu mojej winy świadczy to, że ani się nie pojawia świadek oskarżenia, ani oskarżyciel, prawda? Więc te sprawy się, jak widać, no łączą. No, nie jestem jedną osobą.
Ale policja coraz brutalniej zachowuje się w stosunku do osób, które wyrażają sprzeciw przeciwko rządowi, przeciwko temu, co rząd robi.
Tak.
Doświadczyłeś tego na sobie chyba niejednokrotnie.
Niejednokrotnie doświadczyłem, natomiast ja jestem chyba specyficznym przypadkiem, dlatego że oni jakoś, mam wrażenie, że oni się mnie chyba boją po prostu, tak? Że nie wiem, jestem jakoś znaną osobą i oni jakoś wobec mnie starają się zachowywać w miarę w porządku, choć raczej bym powiedział, w stosunku do mnie są to indywidualne przypadki, powiem osobiście. Natomiast to prześladowanie policyjne to też mogę akurat nadmienić, bo właśnie się dowiedziałem, że policjant, znaczy szef Żoliborza odwołał się od postanowienia sądu, który zniósł mi areszt, znaczy zniósł mi dozór policyjny w grudniu.
Dozór
On został zniesiony. Samo możecie sobie zdać sprawę, ci co mnie znają, że dla mnie dozór policyjny jest kompletnym absurdem, ponieważ ja jestem cały czas na ulicy, a dozór się powinien stosować dla tych ludzi, którzy mogą tam gdzieś uciec, prawda?
się ukrywają, tak.
A mi prokurator zażądał dozoru policyjnego i przez półtora miesiąca miałem ten dozór, pomimo tego, że ja nie unikam policji nigdy i to jest jeden z tych elementów właśnie takich absurdalnych prześladowań, takich liczących na zastraszenie osób. Ale jak widać, no ludzie się nie dają zastraszyć. To zresztą widać tu po tej manifestacji. A tak, może pokażemy to, tak, bo to się nie podoba.
No właśnie, czy ludzi się nie daje zastraszyć, to nie wiem, ale już zobaczmy sobie tą interwencję. Otóż już policji nie odpowiada baner, już policja zatrzymuje osobę z osoby, no w zasadzie z niewinnym banerem z 8 gwiazdkami.
Myślę, że panowie się nie boją, ale to jest nielegalne zgromadzenie.
I tylko, jak widzimy,
Pomimo, że nie ma czegoś takiego jak nielegalne zgromadzenie.
reakcja mediów, reakcja moja powoduje,
Panowie, dwie osoby to legalnie, ale dwie osoby i flaga to już nielegalne zgromadzenie. Które nie istnieje, nie ma czegoś takiego jak nielegalne zgromadzenie.
Nielegalne zgromadzenie, pretekst.
Są zgromadzenia zarejestrowane i niezarejestrowane. A wy powtarzacie.
Zobaczcie. O, a tu są dzielni policjanci, którzy wobec reakcji mediów zrobili dwa kroki do tyłu.
Tak, to zawsze, zawsze dobrze działa. Solidarność i media, tak.
No właśnie, Arek, wróćmy do naszej rozmowy, bo nam tutaj te wydarzenia przerwały.
Przeszkodziło, ale ja bardzo, bardzo króciutko tylko powiem. Panowie niestety nieustannie powtarzają te idiotyczne sformułowanie o jakimś nielegalnym zgromadzeniu. Ja cały czas przypominam im i warto też, żebyście wy też przypominali. Ja wiem, że to wołanie na puszczy, natomiast nie ma czegoś takiego jak nielegalne zgromadzenia.
No tak.
Zgromadzenia mogą być zarejestrowane i niezarejestrowane. Takie sformułowanie w ogóle nie istnieje, nielegalne zgromadzenie, co jest charakterystyczne dla państwa demokratycznego. W państwach demokratycznych nie ma nielegalnych zgromadzeń.
Innymi prawami rządzą się zgromadzenia, które wymagają zamknięcia ruchu i tak dalej.
Tak.
No te rzeczywiście tutaj można dyskutować o legalności.
Tak.
Natomiast pokojowe pikiety, które są na chodniku, nie wstrzymują ruchu, nie mogą być nielegalne.
Tak. Nie mogą być nielegalne.
Nielegalna jest władza, która coś takiego <laughs> mówi.
Tak, i każę tym biednym niekiedy funkcjonariuszom, bo ja widzę często ich zażenowanie, u niektórych przynajmniej, ja to widzę, że oni tak nie do końca w to wierzą, ale oczywiście idą na odprawę i im to jest to tłuczone znowu do głowy, tak?
Ale
Żeby oni mieli w to w głowę wbite nielegalne zgromadzenie, chociaż jakby oczywiście spojrzeli w dokumenty i przepisy, coś takiego nie istnieje. Nie ma nawet chyba, że musiałby być jakiś paragraf, tak? Że za nielegalne zgromadzenie jest coś tam, nie ma czegoś.
odgrzewane są przepisy, paragrafy PRL-owskie stanu wojennego, dopasowywane do obecnej rzeczywistości.
Tak. PRL-owskie, tak. Dokładnie, tak.
Ale chciałbym jeszcze na co innego zwrócić uwagę. Otóż 21 kwietnia, kiedy byłeś przecież pod Sądem Najwyższym, kiedy policja przejawiała agresję w stosunku do niektórych osób, ja relacjonowałem zatrzymanie Bartosza Kramka, którego w efekcie skuto kajdankami z tyłu i próbowano wsadzić do radiowozu.
Tak. Mhm. Tak.
Niestety okazało się, że kierowca gdzieś poszedł i kluczyków nie było.
Tak.
No to sceny są trochę humorystyczne, chociaż cała sytuacja nie jest aż taka śmieszna.
Humorystyczne. Warto się też czasami pośmiać z tego, tak.
I w czasie tej relacji mój sprzęt złapał nagranie z radiostacji policyjnej. Otóż dowodzący gdzieś tam twierdził, że ta sytuacja Budzi zbyt duże zainteresowanie mediów i temu, kto miał radio, wydał polecenie, podeślij tam dwie drużynki, żeby ich odsunąć.
Tak. Tak, tak.
Dwie drużynki są bardzo charakterystycznym określeniem. Mamy to nagrane, więc to nie są gołosłowne.
Tak.
Tak reaguje policja na media. Jak jest dużo mediów, nie ma policji.
Nie ma policji, tak. Albo ich bardzo mityguje, tak? Oni są od razu grzeczniejsi. Dlatego tak ważne są te wszystkie wolne media, te osoby, które nagrywają, puszczają i to bardzo uspokaja policję. Na szczęście u nas, jak wiemy, ale na szczęście no, jesteśmy tak zdeterminowani, że jeszcze nie przekroczyliśmy tej bariery, żeby władza się nie przejmowała tym, co się będzie działo i co będzie pokazywane, tak?
Niestety jesteśmy na dobrej drodze, zbliżamy się w kierunku rosyjskim i tego też nie da się uniknąć.
Dokładnie, o to chodzi. Tylko o to chodzi, żeby nie doprowadzić do tego punktu przegięcia, który jest tam.
<clears throat> Kolejna uwaga, kolejna jakby dygresja, którą dzisiaj zauważyłem. Kolejna sytuacja. Otóż do niedawna policjanci w takich sytuacjach nie mieli broni ostrej. Dzisiaj wszyscy mają.
Tak, tak, też mi zwrócono uwagę, tak.
Za chwilę pokażę. O, proszę bardzo, nawet tutaj panowie stojący sobie z boku, ci, którzy przed chwilą interweniowali wobec tego czarnego plakatu z 8 gwiazdkami, oni również mają broń w kaburach.
Tak.
Po tamtej stronie też jest policjant, jest charakterystyczne, bo do czarnej broni ma białą kaburę. Dość widoczne to jest. Zresztą później to pokażemy. Dzięki, Arku, za parę słów.
Proszę. Tak.
Przejdziemy.
I jebać PiS.
<laughs> Jeszcze raz.
I jebać PiS.
Aha. Tym ogólnym pozdrowieniem zakończył Arek swoje refleksje, swoje uwagi. Teraz mamy sytuację, gdzie z plakatem, z banerem stoją sobie osoby przed budynkiem sądu rejonowego dla Warszawy Śródmieścia, w którym, przypominam, toczy się sprawa z oskarżenia policji przeciwko babci Kasi. Babcia Kasia jest oskarżona o naruszenie nietykalności cielesnej policjantów. Tu już nie chcę dalej tego tematu rozwijać. Nie chcę przypominać o różnicy w warunkach fizycznych babci Kasi i rosłych młodych mężczyzn. Po prostu taki pretekst sobie decydenci policji znaleźli i w ten sposób próbują przy pomocy wymiaru sprawiedliwości szykanować babcię Kasię. Grupa wsparcia jest przed sądem. Większa część poszła już na salę sądową, gdzie rozpoczęła się rozprawa.
My za chwilę przerwiemy tę relację, bo chyba nie będziemy tutaj pokazywać osób stojących, dyskutujących. Nie będziemy zabierać wam czasu, tym bardziej, że zapewne inne media pokażą relację z sali sądowej, a tam będzie bardzo ciekawie. Pokazuję jeszcze raz radiowozy, które się tutaj znajdują. Trzy duże, dwa tu na pierwszym planie, jeden troszeczkę dalej. Czwarty po drugiej stronie. Widzimy go teraz. Tam w oddali. Baner z 8 gwiazdkami i grupa osób wspierająca babcię Kasię. Arek wyszedł 20 centymetrów na jezdnię, więc policjant pilnujący porządku <laughs> zwrócił mu uwagę. Także. I od strony ulicy Parkingowej budynek sądu również z policjantami. Policjant z kamerą rejestruje to wszystko, co tu się dzieje. Także no takie już działania policyjne przeciwko obywatelom wyrażającym swoje zdanie mamy w pełnej krasie. To tyle. Proponuję, żebyśmy zakończyli. To tyle na ten moment. Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia i babcia Kasia. Po rozprawie spróbujemy porozmawiać z babcią Kasią. A teraz dzięki za wspólne oglądanie, dzięki za komentarze. Proszę, udostępniajcie to. No i oczywiście wspieramy babcię Kasię. Do zobaczenia.